To, jak trzymają nas ograniczenia i nasze błędne przekonania na temat siebie chociażby, widać bardzo dobrze w ćwiczeniu, gdy piszemy swoją przyszłą, docelową, bogatą wersję siebie. I gdy to piszemy, już wtedy odpalają się wszystkie autosabotaże, krytyki wewnętrzne i tak dalej, które mówią: nie no, tak daleko to nie, co ty wyprawiasz, e, mniej, e, to jest za dużo, nie dasz rady, nie no, lepiej trzeba mniej napisać i mniej wymagać, bo wtedy może to się jednak lepiej zrealizuje, będzie łatwiej i tak dalej. Napisz, stań do tego i zobacz, co Cię będzie trzymało. Ja wiem, że dobrze jest stawać do tych wersji siebie i tworzyć je, update'ować co jakiś czas, bo to się będzie z nas zmieniało. Kiedy my puszczamy w sobie hamulce, to puszcza nas tam dalej i jesteśmy śmielsi bardziej w swoich marzeniach. Zapraszam Cię do tego.